Wiecie, czego nie będzie na naszym wegańskim, bezglutenowym stole wielkanocnym? Nie będzie kurczaczków i nie będzie jajek. Więc ja postanowiłam dzisiaj wystąpić w roli wielkanocnego wielkiego kurczaka.
Proszę Cię, tylko tutaj nie ćwierkaj, nie pisz czy cokolwiek. Nie rób tego, co robią kurczaki. Słuchajcie, kochani, ja też ubrałem się prawie świątecznie.
No to takie motylki, no, też wiosennie.
Są 4 dni do świąt. Jest środa, dlatego że chcemy Wam dzisiaj pokazać 13 sposobów na wegańskie i bezglutenowe święta wielkanocne. Takie, które udadzą się każdemu. Jaka sytuacja jest, każdy wie. Jest specyficznie, jesteśmy w domach, zostaniemy w domach, będziemy korzystać z nowoczesnych technologii, żeby spotkać się przy wielkanocnym stole, nawet na odległość, ale żeby być ze sobą blisko i trzeba to jakoś przeżyć, a potem będziemy się cieszyć, gdy wszystko wróci do normy.
Poza tym mamy dużo czasu na gotowanie, więc moi drodzy, tak naprawdę w te pędy.
Środa, czwartek, piątek, sobota.
W te pędy. O, tyle dni?
Macie czas, żeby skorzystać z 13 naszych propozycji, a pierwszą z nich będzie majonez. Oczywiście majonezu na wielkanocnym stole zabraknąć nie może.
Nie może, absolutnie. I my mamy
Wegański bezglutenowy majonez? Z czego powstaje?
nasz z ziemniaka. Ale mamy drugą opcję dla kogoś, kto nie chce, żeby był wysoki indeks glikemiczny. Ziemniak go ma akurat, więc w związku z tym możecie też znaleźć u nas majonez z kalafiora.
Majonez kokosowy ziemniaczany, propozycja numer 1. Majonez kalafiorowo-kokosowy, propozycja numer 2. Wegańskich jaj ciąg dalszy. Pasta a'la jajeczna, przepis numer 3.
Taka pasta jest idealna w ogóle na wiosnę, bo jest lekka, delikatna i przepyszna. Można posmarować nią grzankę akurat w niedzielny poranek.
Wiosenna propozycja, wielkanocna propozycja, nie może zabraknąć rzeżuchy. Opcja numer 4 to wegański twarożek z rzeżuchą.
Pamiętajcie, wszelkie kiełki są bardzo zdrowe, ale rzeżucha naprawdę wyjątkowo. To naprawdę bomba mikroelementowa i witaminowa. Dlatego warto ją jadać. W ogóle wszelkie te takie świeżo skiełkowane rośliny są bardzo zdrowe, ale rzeżucha ma taki ciemnozielony kolor, ma dużo barwników.
Inne pomysły na rzeżuchę nad Joli głową. Tu znajdziecie link, a my wracamy do propozycji wielkanocnych.
Chciał mi przerwać, chciał mi przerwać.
Rzeżucha na pewno ma jeszcze coś więcej,
Rzeżucha jest bardzo dobra na wzrok, na włosy, paznokcie, skórę.
ale ja pognam dalej i propozycją numer 5 będzie pasztet grochowo-warzywny z sosem sojowym tamari.
Tak naprawdę święta są takim czasem dla gospodyń, które siedzą w kuchni, bardzo trudnym, więc warto robić pasztety, ponieważ pasztet jest zrobiony kilka dni wcześniej, on już jest I nie wymaga żadnej pracy, tylko wystawienia na stół. Oszczędzajmy te osoby, które pracują w kuchni i robią dla nas smakołyki. Jak trochę poszukacie, to znajdziecie do tego pasztetu również przepyszny sos musztardowo-karobowy.
Nabioli głową. Tutaj jest link. Propozycja numer 6, czyli wegańskie i bezglutenowe zimne nóżki, galareta.
Galareta, moja ulubiona potrawa. Bardzo długo do niej podchodziłam, żeby nauczyć się i wypracować taki przepis, żeby smakowała jak galareta mojego taty.
Przechodzimy do rzeczy płynnych, a święta oczywiście nie mogą się obyć bez żurku.
Nie, bez tego absolutnie nie.
I tutaj mamy żurek w wersji oczywiście wegańskiej z wędzonym tofu, oczywiście w wersji bezglutenowej, zatem na zakwasie gryczanym.
To jest najważniejsze. I może już nie będziecie mieli na taki żurek czasu, żeby go zrobić, dlatego, bo zakwas gryczany z mąki gryczanej robi się przez 4-5 dni. Więc może skorzystacie z kolejnej naszej propozycji.
Z kolejnego przepisu żurek to jest opcja numer 7, a ta łatwiejsza wersja, szybsza wersja to barszcz biały, również idealny pomysł na Wielkanoc.
Nie, idealny i pyszny.
Propozycja numer 8.
8. To może ja powiem coś na temat tego barszczu białego, a ty zrób kawę, bo mi w gardle wyschło. Do takiego barszczu nie trzeba kisić mąki gryczanej, tylko po prostu używamy pół na pół wody z kiszonych ogórków i trochę soku z kapusty. Jest naprawdę równie rewelacyjny, taki barszcz biały na ostatni moment. To już mamy 8 propozycji za sobą.
Kawa gotowa, możemy przejść do słodyczy. Propozycja numer 9 to oczywiście wielkanocna babka. Bezglutenowa, wegańska.
Bez babki drożdżowej z rodzynkami nie ma świąt wielkanocnych. U mnie w domu nie było, u niego w domu też nie było, więc u nas w domu też nie ma świąt wielkanocnych bez.
U nas w domach, <laughs> u nas w domu <laughs> nie ma świąt wielkanocnych bez babki wielkanocnej, nie ma świąt wielkanocnych bez mazurka. Mazurek numer 1 to morelowo-sezamowy.
I to jest numer
10.
10. Dla mnie akurat ten mazurek jest optymalnie najpyszniejszy ze wszystkich. Uwielbiam morele, uwielbiam sezam, uwielbiam kruche ciasto. Nic więcej nie będę mówić. Jak chcecie sprawdzić, jak smakuje, zróbcie go.
A tak w ogóle, jeśli lubicie takie poradnikowe odcinki, całą playlistę znajdziecie sobie tutaj. Jeśli podoba Wam się ten odcinek, możecie go polubić. Zasubskrybujcie kanał, jeśli macie jeszcze zaległości i macie na to ochotę. I wtedy, gdy zasubskrybujecie kanał i przyciśniecie ten dzwoneczek, który znajduje się tutaj pod naszym barankiem antycznym, i zawsze pojawi Wam się powiadomienie, że coś nowego wydarzyło się w naszej wegańskiej, bezglutenowej kuchni, tłumaczonej również na język angielski i takiej, którą można komentować na blogu kulinarnym i na YouTubie. I zadawajcie pytania i Wam zawsze odpowiemy, będzie nam bardzo miło i możemy sobie składać życzenia, ale wracamy do <laughs> propozycji numer 11, ponieważ
Nie, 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 nie. Najpierw jeszcze ja chciałam coś powiedzieć. Chciałam Wam zaproponować, że jeżeli macie jakieś pytania dotyczące kolejnych potraw, które moglibyśmy zrobić, dawajcie znać. My bardzo chętnie Zrobimy przymiarkę do kolejnych propozycji.
Propozycja numer 11. Mazurek kawowy.
Jak powiedziałam o morelowym, to zapomniałam o kawowym. Właśnie, przecież ja lubię wszystko, co ma kawę, co zawiera kawę, więc w związku z tym ten mazurek jest również moim najbardziej <laughs> ulubionym. A dalej będzie jeszcze gorzej. Dlatego, bo teraz zaczynają się serniki.
Teraz zaczynają się serniki.
O, to są też moje ulubione ciasta.
Nasz
Uwielbiam Wielkanoc. Halo, halo.
sernik, taki podstawowy, to propozycja numer 12.
To jest taki nasz podstawowy, pieczony sernik z dużą ilością skórki pomarańczowej. Naprawdę warto go zrobić, każdemu się udaje. Czasami wyrasta, czasami nie wyrasta. Generalnie nawet jak wyrośnie, to lekko opadnie. I jest taki typowy, wilgotny sernik, prawdziwy.
I 13., ostatnia propozycja. Pascha migdałowo-sojowa. Bez paschy nie ma Wielkanocy. Bez paschy w wegańskiej i bezglutenowej wersji również nie ma Wielkanocy na stole. Także przygotujcie sobie taką paschę, namoczcie ziarna soi, namoczcie migdały, przygotujcie morele, przygotujcie bakalie.
A na pewno Wam się uda. Słuchajcie, i znowu chciałam się, że tak powiem, powtórzyć. To jest też moje najbardziej ulubione ciasto, więc w związku z tym ja Wam mówię, ja od stołu wielkanocnego wstanę nie jak żółty kurczak, tylko jak wielka żółta kura.
Oczywiście wszystkie propozycje znajdziecie nad Joli Głową, całą playlistę tych 13 naszych wielkanocnych pomysłów. Zapraszamy serdecznie. Gotujcie, pieczcie, smażcie, duście z nami, a przede wszystkim, pomimo wszystko, a jednak spędźcie ten czas miło, serdecznie w gronie najbliższych, z najlepszym nastrojem, jaki tylko możecie mieć w takiej, a nie innej sytuacji.
Wykorzystajcie ten czas. I pamiętajcie, spędźcie ten czas gotując, inspirując siebie, inspirując innych. W ogóle Wielkanoc to jest takie cudowne święto mówiące o odrodzeniu. Po dniach smutnych przychodzą dni radosne. Na świecie tak jest, w przyrodzie tak jest i tego się trzymajmy. I na zdrowie!
Smacznego i na zdrowie!